Trzecia kolejka czwartej Ligi Śląskiej grupy pierwszej i drugi domowy mecz Sparty Katowice. Tym razem prawdziwie domowy, gdyż rozgrywany już na Rapidzie. Przeciwnikiem gospodarzy Unia Dąbrowa Górnicza. Unia, która zanotowała fantastyczny start sezonu, wygrywając najpierw na wyjeździe z rezerwami Zagłębia Sosnowiec, a następnie u siebie z Orłem Miedary. Sparta Katowice przystąpiła do tego meczu w składzie z numerem pierwszym Kucharski, z siódemką Paweł Mazurek, z czternastką Łączek, dziewięć Mateusz Mazurek, trzynaście Torres, dziesięć Będkowski, dwadzieścia jeden Sobotka, dziewięćdziesiąt dwa Kędzierski, trzy Mielcarz, cztery Szary, siedemnaście Goncerz. Trenerem zespołu gospodarzy jest Michał Chmielowski. Unia Dąbrowa Górnicza z jedynką Weber, czwórka Kozłowski, piątka Krzykowski, siedem Syguła, osiem Stefański, jedenaście Turczyński, trzynaście Szczurek, piętnaście Bąk, siedemnaście Sierczyński, dziewiętnaście Hat i dwadzieścia Mączka. Trenerem zespołu gości jest Wojciech Białek. Goście przystępowali do tego spotkania jako lider z kompletem punktów. Sparta Katowice natomiast w pierwszych dwóch kolejkach zdobyła cztery oczka. Sparta dzisiaj na biało, Unia w strojach jasno-niebieskich. Trójka sędziowska, która poprowadziła to spotkanie, to jako główny Krzysztof Szydłowski, a na liniach pomagali mu Wojciech Zarzycki i Damian Książek, arbitrzy reprezentujący kolegium sędziów podokręgu Bytom. Tradycyjnie jeszcze pamiątkowe zdjęcie przed pierwszym gwizdkiem. I zaczynamy. Od własnej bramki wyprowadzają piłkę goście, zagranie do środka boiska i ostre wejście obrońcy Sparty Katowice Torresa. Sędzia nie miał wyboru i już na samym początku, bo w drugiej minucie spotkania pokazuje pierwszą żółtą kartkę. Cierpi zawodnik gości, potrzebna pomoc medyczna, jeszcze krótka rozmowa uspokajająca pomiędzy bramkarzem Sparty a Torresem. A my jeszcze raz oglądamy to ostre wejście defensora Sparty Katowice. Już w ataku Sparta, Mazurek do Goncerza. Ten jeszcze rozciąga grę do prawej strony, ale bramkarz gości nie musiał nawet interweniować. Próbują swoich sił w ataku zawodnicy z Dąbrowy Górniczej. Podciągnął pod pole karne Syguła, zagrał na prawe skrzydło, by za moment otrzymać podanie zwrotne w szesnastkę gospodarzy, ale jego uderzenie po rykoszecie broni Kucharski.
I jeszcze raz w ataku Unia. Piłka trafia do Jakuba Hata. Zawodnik gości schodzi do środka, ale nie decyduje się na strzał, tylko rozgrywa piłkę na lewą flankę, z której nadchodzi strzelenie futbolówki w pole karne Sparty. Czujnie jednak Kucharski. Unia nie zamierza się zatrzymywać. Przerzut na lewą stronę. Dośrodkowanie na zamykającego akcję Turczyńskiego, ale doskonale zbija tą piłkę bramkarz Sparty Katowice. Tym razem z atakiem ruszyła Sparta. Mazurek do Goncerza. Ten wykłada piłkę Będkowskiemu, ale golkiper gości szczęśliwie wybija ją na rzut rożny. Przez środek boiska Unia Dąbrowa Górnicza. Udane zagranie na prawą flankę do Szczurka, który od razu po przyjęciu dośrodkowuje piłkę w pole karne na nogę Turczyńskiego. Ten tylko na to czekał, dostawia stopę i daje prowadzenie gościom. A to była trzydziesta ósma minuta spotkania. Cieszą się zawodnicy z Dąbrowy Górniczej. A my jeszcze raz zobaczmy, jak Turczyński uciekł Torresowi i zaskoczył Kucharskiego. Szybko chciała odpowiedzieć Sparta Katowice. Mazurek wymienia piłkę z Będkowskim. Następnie zostawia ją Sobotce, ale jego dośrodkowanie nie przyniosło zagrożenia pod bramką zespołu gości. Jedna z ostatnich akcji pierwszej części meczu. Fatalny błąd. Przy piłce znalazło się aż dwóch zawodników gości, ale na szczęście dla Sparty najpierw uratował ich słupek, a z kolejnym uderzeniem poradził sobie Kucharski. Na przerwę obie drużyny schodziły przy jednobramkowym prowadzeniu Unii, chociaż było blisko, aby golem do szatni goście zwiększyli to prowadzenie. I rozpoczynamy drugą część tego meczu. Rzut rożny dla Unii, dośrodkowanie na dalszy słupek, ale strzał głową niecelny. Goście budują atak od własnej bramki, podanie do linii pomocy. Turczyński zgrywa piłkę do partnera, ale ten nieprzepisowo zatrzymywany przez Mazurka. Sędzia wyciąga kartkę i napomina gracza Sparty Katowice. Torres. Wybicie piłki wprost pod nogi Syguły. Ten indywidualnie w pole karne uderza na bramkę, ale Kucharski łapie piłkę bez większych problemów. Pierwszy groźniejszy atak Spartan w drugiej połowie. Mazurek przerzuca do Będkowskiego. Kamil Będkowski ze strzałem z narożnika pola karnego, ale jego uderzenie mija światło bramki. Ponownie chciała zaatakować Sparta, ale przechwycili piłkę goście. Ta trafia przed pole karne gospodarzy, gdzie był tylko Torres w obronie i nie udało mu się zatrzymać tego ataku, ale ostatecznie troszkę na raty.
Katowiczanie poradzili sobie z tym atakiem Unii Dąbrowa Górnicza. Lewym skrzydłem ruszyli gospodarze, zagranie do Mateusza Mazurka, a ten faulowany przez rywala i Marcin Sierczyński także z żółtą kartką. Dośrodkowanie z rzutu wolnego, piłka przypadkowo trafia w głowę Torresa, ale czujnie Weber. Tym razem prawym skrzydłem atakują goście. Podanie w pole karne, ale gospodarze, konkretnie Torres, radzą sobie z tym atakiem. Jeszcze raz prawą stroną Unia Dąbrowa Górnicza. W pole karne z piłką wpada Szczurek. Odgrywa do Chata, to powinno być trafienie na zero dwa, ale z linii bramkowej wybija obrońca Sparty, a dobitka jest niecelna. Mają czego żałować goście, bo mogli podwyższyć wynik tego spotkania. W powtórce widzimy jednak, o co mieli pretensje do sędziego głównego katowiczanie. Atak Sparty Katowice, walka zawodników obu drużyn przy linii końcowej. Witkowski ściera się ostatecznie z Weberem i słyszymy gwizdek sędziego przerywający grę. Sędzia ocenia teraz tą sytuację, którą przed chwilą widzieliśmy i uznaje, że Witkowski zagrał zbyt ostro i napomina zawodnika Sparty żółtą kartką. Rozgrywają piłkę w środku pola zawodnicy Unii Dąbrowa Górnicza. Mączka do Syguły, ten głową zgrywa do Turczyńskiego. Turczyński sam na sam, ale broni Kucharski. Syguła nie dobija, rozgrywa szerzej do Jędrzejczyka, a ten cudownym strzałem zdobywa drugiego gola dla zespołu gości. Unia Dąbrowa Górnicza prowadzi dwa do zera. Zobaczmy raz jeszcze, jak przytomnie w tej akcji dwukrotnie zachował się Syguła. Najpierw zgrywał głową do partnera z ataku, potem nie dobijał, a jeszcze rozszerzył piłkę do prawej strony i pozwolił zdobyć gola koledze z zespołu. Rzut rożny dla zespołu z Dąbrowy Górniczej, ale strzał z półwoleja niecelny. Środkiem Sparta Katowice. Szansa dla katowiczan na jakąś konkretną i bardziej niebezpieczną akcję. Podejście pod pole karne, uderzenie, ale piłka daleko, daleko od światła bramki. Tym razem Unia Dąbrowa Górnicza z lewej strony, ale piłkę przejmują katowiczanie, konkretnie Łączek, który ucieka swoim rywalom, ale jest nieprzepisowo zatrzymywany. Sędzia wyciąga kartkę i napomina Oktawiana Obuchowskiego. Lewym skrzydłem Obuchowski wymienia piłkę z Misztalem. Dośrodkowanie zatrzymane, ale niezbyt dokładne wybicie, uderzenie zablokowane przez Szarego.
Próbują jeszcze gospodarze, Goncerz na prawą stronę. Dwójkowa akcja z Hornikiem, znowu piłka pod nogami Goncerza. Jeszcze raz Hornik, wrzutka w pole karne, ale uderzenie głową Bożka mija lewy słupek bramki strzeżonej przez Webera. Aleksander Januszkiewicz trafia w twarz swojego rywala i nie zostawia sędziemu innego wyboru, jak tylko wyciągnięcie kolejnej żółtej kartki w tym spotkaniu. Piąta minuta doliczonego czasu gry. Daleko podaje Weber, przedłużenie głową, zagranie w pole karne, ale dobrze przeciwnika pilnowali defensorzy Sparty Katowice. Minął doliczony czas gry i sędzia zagwizdał w tym spotkaniu po raz ostatni. Sparta Katowice, Unia Dąbrowa Górnicza zero do dwóch, a to oznacza, że kibice katowickiego zespołu na pierwsze historyczne domowe zwycięstwo swoich ulubieńców w czwartej lidze będą musieli jeszcze poczekać. Unia utrzymała prowadzenie w tabeli, z kolei Sparta osunęła się w niej na miejsce siódme. Kolejny mecz ligowy Spartanie rozegrają na wyjeździe. W sobotę dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie siedemnastej zmierzą się z M K S Myszków.